Gdyby nie obowiązkowe szczepienia, to cały czas w Polsce umierałyby osoby na przykład na polio albo chorowały na polio. Mamy obowiązkowe szczepienia na różyczkę czy na gruźlicę, więc proszę tutaj nie opowiadać, że to jest jakaś utopia. Jest katalog obowiązkowych szczepień. Lewica postuluje rozszerzenie tego katalogu po prostu o chorobę, na którą umierają tysiące Polaków i Polek w skali roku od początku pandemii. A odpowiadając panu Mentzenowi z Konfederacji, no ja bardzo ubolewam nad tym, że politycy pana ugrupowania mają większy problem z tym, żeby dołączyć do kampanii Szczepimy się, żeby zachęcać do szczepień, ale chętnie stoją pod transparentem z napisem Szczepienie czyni wolnym, który nawiązuje wprost do hasła z nazistowskiego niemieckiego obozu zagłady. I moim zdaniem to jest haniebne, bo państwo swoim działaniem manipulujecie, dezinformujecie i doprowadzacie do tego, że Polacy umierają i nie chcą się szczepić.